Czemu lekcje gotowania są takie nudne? Kto odpowie na to pytanie? Ja? No dobra, spróbuję. Szybko, to genialna okazja na pranka. Kevin pomyśli, że zlał się w gacie. Zdaje się, że ten żartowniś posmakuje własnego żartu. Zaraz, co? Bum! Mąką prosto w twarz. Klasyka. Zaraz, skąd to się tutaj wzięło? Nauczysz się nie żartować z innych. Zostałaś sprankowana. Jesteście głodni? Mamy więcej smakowitych pranków. Nie ma to jak plotunie przy obiedzie. Mmm, ta kola jest tak dobra, że muszę sobie dolać. Wiecie, jak wygląda ta parówka? Jak palec wskazujący. Wow! Myślicie o tym, co ja? Zanim Lili wróci, zmieńcie swój talerz w krwawą łaźnię. Idealnie. I akcja. Lili, miałam okropny wypadek. Odcięłam sobie palec. O Boże! Dzwoń po pogotowie. Zobacz, całe pół palca poszło. A ja dalej jestem głodna. Mam cię. To tylko ketchup. Co ty masz w głowie? Jesteś nienormalna, Iwa. Zdaje się, że mamy remis. Do później, maleństwa. Co dobrego tu mamy? O, a co to? Ale sknera z Lili? Zasady są po to, żeby je łamać. Oj, Lili wraca. Ktoś miał nadgryźć moje słodkości. Och, Iwa! Myśli, że ujdzie jej to na sucho. Dobra. To się okaże. Jeśli ściśniecie je wystarczająco, będą wyglądać na mniej jadalne. Ale ich miejsce jest gdzie indziej. Lecimy do łazienki. Nikogo nie ma? Ten prank pachnie przewybornie. Zostawię je tutaj.
I wychodzimy. Tylko ja mogę jeść moje jedzenie. <laughs> No i mówię, że nawet nie mam psa, ale głąb, nie? Zaraz oddzwonię. Lili? Co? Wiesz, kto to zrobił? To nic takiego. Mmm, smakuje jak czekolada. Czyś ty do reszty zwariowała? Lili wysuwa się na prowadzenie. Za chwilę będzie z tego kot. Jeszcze jeden ruch. Hej! Ugh. E, cześć! Skąd tu się wziąłeś? Czyżby szczęście w nieszczęściu? Przypomina parówkę od hot doga. Szczególnie gdy poleje się go keczupem. I koniecznie musztarda. Co za widok. Idę poczęstować Lili. Hej, Lili! Zrobiłam smaczne hot dogi. Ich smak dosłownie eksploduje w ustach. Świetnie pachnie. Ugh! To dopiero eksplozja. Iwa! Ale to było dobre! Lepiej, żeby te plamy dało się sprać. Iwa zdobywa punkt. Dwa do dwóch. Niezły upał dziś mamy. Podasz mi kapelusz? Pewnie. Zobaczmy. O, tu jest. Trzymaj. Ale jestem głodna. Możesz mi podać musztardę? No dobra. Ach! O, dzięki. Spoko. Lili? Co? Jeszcze ketchup? Ugh, dobra. Nie jestem służącą. Musi gdzieś tu być. Zaraz, zaraz. Może to czas na małego pranka? O, tak. Weźcie butelkę keczupu i wsypcie nieco proszku do pieczenia. Szybko zakręć z powrotem. Tego szukasz? W końcu hot dog mi stygnie.
A! Ten ketchup robi co chce. Patrz, jak leci. A to jeszcze nie koniec. Całkiem niezły prank, Lili. Nie ma to jak chipsy i dobra książka. Im więcej jesz, tym bardziej kruszysz. Od tego jedzenia zrobiłam się senna. Kimnę się na chwilkę. Okej, prawie czysto. Wszędzie są chipsy Lili. Śmierdzący leń. Już ja jej pokażę maniery. Widzicie tę puszkę? Wcale nie taka pusta. Ugh, oblech. Przykryję je nieco. I odkładamy chipsy na miejsce. Co? O, cześć. Chyba odleciałam. Nawet jeszcze trochę zostało. No pewnie. Wow! Chipsy z piekła rodem! Ile tych pająków tu jest? To kara za ten bałagan. I mamy remis, drodzy państwo. Sorki, dzięki. To niesprawiedliwe. Chyba jeszcze nie wstała. Za wolno. Nie do wiary. Już ja jej pokażę. Myśli, że jest taka cwana. Ciekawe, jak to jej się spodoba. Szybko, zanim przyjdzie. Poranny prysznic postawi ją na nogi. Najpierw otwieramy główkę i wlewamy ketchup do środka. Takie proste. Świetnie. O! A co ty tu robisz? Miłego prysznicu. Łazienka jest cała moja. Nie ma to jak gorący prysznic. Tak, tego mi trzeba. Co? Ja krwawię? Co tu się dzieje? O Boże! Tak!
Tak właśnie Lili zdobyła punkt. I znów prowadzi. Dobra, dziewczyny. Została tylko jedna rzecz. Nie, żadnych więcej pranków. Nie zapominajcie, że jesteście przyjaciółkami. O, tak lepiej. Czy wygralibyście podobną bitwę na pranki z jedzeniem? Kto wie, może niektóre z tych sztuczek wam się przydadzą. Które wypróbujecie jako pierwsze? Tylko nie bądźcie zdziwieni, gdy znajomi i rodzina będą chcieli się odegrać. Wyślijcie im ten filmik i wypowiedzcie sobie wojnę na jedzeniowe pranki. Widzieliście już te filmiki? No to klikajcie i subskrybujcie nas.